No to zaczyna być pogoda, a teraz jedziemy gdzie?
Brzydka pogoda. Iwonicz Zdrój.
Iwonicz Zdrój, no proszę. Wreszcie mamy słońce. Jak zwykle wertepy, kamiory, ale ci z Sanoka to mają po prostu kondycję.
Co pamiętam, żeśmy szli koło tego.
Zadowolony?
Idziemy na górę, to tylko potem już będzie z górki. A tu może być całkiem dobrze.
Może i trochę błota. Nieśmiało zaś przybija słońce. Już coraz lepiej. Tak powinno się trzymać. O, słońce. Od razu przyjemniej. A jak ptaki świergolą. Wow.
O.
Podobno w Meksyku jak zapytasz o drogę, to każdy ci pokaże, chociaż nie wie.
Źle.
Czy
Ups.
Kamienie. Teraz górki. O, jak fajnie. Co ty tam skubiesz, ptaszyno? Co tam jest takiego dobrego? Wejdzie wyczyn, wyczyn. Już jeden już pokonał tą trudną trasę.
będzie ten.
Widziałaś, jak tu się idzie?
Stoi po przeciwnej stronie tego błota.
Widziałaś, jak tu się idzie? Ta miała.
<laughs>
Między kolanami.
Jakby buraka miała między kolanami.
Ciężka sprawa.
O, tak, jeszcze szerzej. Jeszcze szerzej stopy.
Nie trzeba mi.
Tak, no zobaczysz, bo się przewróci.
Ja idę dobrze.
Szerzej stopy na boki.
A po co?
Dobra, dobra, jak ci to...
Tak?
No tak.
Nie.
Spodnie.
Nie robi to popisowo.
Dasz radę. Taki hop jak ty to da radę.
A patrz, jak ładnie idzie.
No ładnie, to tak jakby buraka miał między
No.
To mi nie da.
nogami.
Jezu, dużo jeszcze takich będzie miejsc?
Nie, to już ostatnie, bo to jest obniżenie największe.
Teraz takie spodnie są najmodniejsze.
Dziury ci
Jak ty to obłocone?
No tak.
Tam gdzie byś obłocił, to ci wyharatamy dziury i będą mocne.
To
O, i z dziurami mogą być.
Docieramy do Bełkotki, potem będzie trotuar.
pewnie się na trotuarze wypieprzy.
Co?
Mówię, pewnie na trotuarze się wypieprzy.
Może nie.
Może nie. Na deptaku w Ciechocinku.
Aha, aha.
Aha.
No.
Jest tam woda?
Czysty jak
Bulgocą z tamtej strony.
ten płomień z nurtu
Gdzie się bulgocze?
No to tak raz, widzisz to?
dobywa.
A jest bulgotno.
No jest bulgot.
A czcią przejęcie nad źródełkiem tem wielbimy
Co tutaj pływa? O matko boska.
Ona żabę robi, nie bulkę.
Żaba pier.
Cip, cip, cip.
Taś, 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 taś.
Ale cała rodzinka chyba 5 żab.
Paskudne są.
Paskudne, no. No ale co? A tam jaka na rurze siedzi. Jej, jakaś ropucha, ale jaka wielka. Dwie koło siebie są.
No po co ci ta żaba?
Ale wiesz, jaka ładna?
Gdzie tam?
Czerwona, w czarne centki na białym tle.
To zmutowanie.
Zobacz, widzisz na ekranie teraz jak powiększyłam. Jaka malutka jest. No płyń. Nie udawaj nieboszczyka. A, teraz płyń, fajnie.
Niczym jak mały tygrysek.
Tak.
Udaje martwą.
Tak, ale dosłownie ubarwiona jak tygrysek.
No.
Nurzamy się.
Tak.
Idziemy w dół.
Jacy grzeczni panowie wstali te.
<laughs> Oczywiście, tu jest dyscyplina, proszę panią. Hello.
Hello!
Za filmowanie mnie bez okularów dostaniesz mandat.
Idziemy.
A my ciągle w dół. A my ciągle w dół.
Iść, ciągle iść w stronę słońca. <laughs> Ale ty zajadasz. Co ty jesz?
Po co ci myślę?
No, zawsze to...
I te bieszczadzkie klimaty.
Uważaj o krok.
Ups, dam radę.
<laughs> Tak, kto jak nie my.
No a czego to się nie odsuwa? No to się nic nie robi.
Trzeba mieć siłę w nogach.
A, to tu siadaj.
Nic się nie robi.
Nic się nie robi? A co tu nie można robić?
Nie. No myślałam, że wyprostuję nogi.
A nie, podnoś się, naciskaj. To się podnosisz do góry trochę.
No i co? A gdzie?
A to jest zepsute może.
A,
Prostuj.
Aha. A.
proszę.
No dasz radę sama? A widzisz, popatrz jak mięśnie pracują.
No bo trzeba było to rozruszać dopiero. <laughs> Bożena, to w sam raz na twoje kolana.
No.
Mówię ci, spróbuj.
Spróbuj. Chyba okulary mam tam za na plecach i mi się zgniotą.
No mówiłem, że uważaj na plecak, bo zniszczysz.
Jest!
Opa. Struny głosowe.
Ma rację.
Po wczorajszych śpiewach urodzinowych.
Proszę głęboko oddychać. Ale będziemy chodzić. Ale ptaszki świergoją.
Ale jak ładnie świergoją, tak jeden drugiemu odpowiada, tak się dobrze.
No. Tylko idziemy teraz na kawę.
Pada.
Tak żegnamy Iwonicz Zdrój. W deszczu, ale bardzo zadowoleni. Z łezką w oku.
Hello! No troszkę nam nie wyszło z tą pogodą, ale to niezależne od nas, niestety.
Absolutnie.
Bulgociankę żeśmy zaliczyli.
Co?
Ja tak.
Zaliczyliśmy za to bulgociankę.
<laughs> Tak, pełkotkę.
A ja sfilmowałam żabę, myszkę i jakiegoś ptaszka.
Ptaszka.